Z tej strony Kuba i dzisiaj omawiamy nowy update. No, gry zostały dodane, gra dla znajomych, tutaj klikamy. I patrzcie, i tutaj możemy sobie grać ze Star Powerami, których nawet nie mamy. I dzisiaj dodano zostało Supercell I D, tutaj. Tutaj mi się ładuje, tutaj jest Supercell I D, klikamy w to. A kiedyś, jak nie było tego, to musieliśmy tutaj wozić i się połączać. Do gry został dodany oddzielnie czat. Widzowie, mhm. Oddzielnie został dodany czat do gry, widzowie. Tutaj musimy kogoś sobie zaprosić, ale teraz nie będę zapraszał. W odcinkach jak będę grał z widzami na przykład, to będę, to będę tak robił, że będę zmieniał tutaj to, że będę tutaj klikał i pisał z nimi. I też yy, można zasugerować, że to może patrz. Tutaj sobie wyobraź się, że tutaj, że obok klubu jest jakiś y, teammate i, mu, i na niego klikam i tu klikam i szukamy pod przyciskiem jego, pod przyciskiem jego konto, to klikamy, tutaj tam jest, zostało dodane zasugeruj zadymiarze, to to klikamy i możemy mu zasugerować zadymiarze, jak jesteśmy jeszcze w drużynie jakiejś, to możemy, to możemy mm, jakiś tryb mu zaproponować. Został dodany nowy tryb rabunek prezentów. To jest nowy tryb i co było jeszcze dodane? A, to jest codziennie do dwudziestego czwartego będą jeszcze takie rzeczy, będą oferty na, będą za darmo rzeczy. Dzisiaj był podwajacze żetonów. Tutaj są świąteczne skin, one będą do końca grudnia, jak się nie mylę. I to są i to, i to, to było. Może będę, mieliśmy wszyscy nadzieję, że będzie, że będzie wreszcie jakiś nowy box niż te wszystkie zwykłe boxy. Trochę mi się, no, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wam się w Brawl Starsie nudzą te boxy, co są teraz oryginalnie. Jak się nudzą wam, to powinni dodać nowy box, widzowie. No, jak to jest? Został oddzielny klub i to jest oddzielny klub i są oddzielni znajomi, widzowie. I tutaj co mogę jeszcze wam pokazać? Nie wiem w ogóle. Jeszcze jest jakby to nowe, to, to było tyle. Elo widzowie, pa.